This is my world. Oh, you took the wrong turn. Now you're stuck in my world. Trust me.
Przygotujemy się do bitwy! Urwa! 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 Witam wszystkich bardzo serdecznie. No teraz tak na spokojnie. Z tej strony jest Malczu Mistrz, czyli pan Michał. I dzisiaj jedziemy z tematem Ja jestem Kapi, jest to seria Kapitan Samolocik. I będziemy mykać, pykać w World of Warplanes na mapie śnieżnej, alpejskiej, jakiejś górzystej, pięknej, przejrzystej. I gramy samolocikiem ił2, czy ił coś tam 2, no iłem, po prostu iłem dwójką gramy z piątego tieru. I teraz lecimy sobie. Turu, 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 lecimy, turu, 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 lecimy. O, tam w górze coś się dzieje. Jakieś cholery latają sobie. Jakieś cholery se latają. A ja tutaj góry akrobacje robię w lewo, w prawo, w lewo i w prawo. Trzeba przejąć bazę, moi mili, tak? Ja, kapitan samolocik, ja wam, kapitan samolocik, wam to mówię. Tam widzimy wrogi obiekt, kurde. Kurwa!
Od teraz powinno być łatwiej.
Tak jest, tak jest. Normalnie strajk kobiet tu normalnie gdzieś przed chwilą widziałem, jak przebiegał strajk kobiet. Tam przy okazji trochę się spacyfikowało. Nie krzyczeli, że coś tam krzyczeli, bombę puścili Hitlery to, czy inne takie, czy jedne, czy drugie, czy nasi też puścili bombę, spacyfikowali ten strajk kobiet. I ogólnie fajnie wszystko wyszło. I broń ci, Panie Boże, nie obrażam nikogo, tylko próbuję tak zabawić troszkę, tak? Po prostu, moi mili kochani, ja osobiście chcę wam urozmaicić trochę tą nudę, żebyście się uśmiechnęli. Kurwa! Żebyście się uśmiechnęli trochę podczas tego zimowej pory. Tak? Więc po prostu, moi mili, cieszmy się rozgrywką.
A osobiście, jeśli mam być szczery, to ja to trochę popieram te kobiety, które protestowały i chyba też jeszcze może gdzieś tam protestują, nie wiem, mało się teraz słyszę o tych strajkach, ucichło wszystko. Ale na pewno nie poprę tego, jak tych wszystkich aktów wandalizmu, które robiły, gdzie kościoły mazały, nie wiem, no to jest głupota. Jak chcą protestować, niech sobie protestują, co nie? Wiem, że to jest temat już dawno nieaktualny, ale chcę się wypowiedzieć na ten temat. A teraz lecimy sobie. Ale ogólnie rozumiem te kobiety. Kobiety powinny mieć jakiś wybór, ale nie powinno się przejawiać aktów wandalizmu na innych ludziach, obiektach kultu, obiektach rządowych i tak dalej. Wandalizmu nie popieram. Tak jak miał miejsce na marszach. A teraz, kurde, dopadniemy cholery! Teraz lecimy! Teraz się zemścimy, urwa! Kurde! Stasiu! Stasiu! Ja poszedł, dobra, poszło. Przestrzelony jakiś, kurde, tam. Hitlery jakieś lecą, nie wiadomo co to, Auschwitze, Kunders, Kurder, Kulsier, Karken, Szynken, Kejse, Brotchen, kurwa, tam coś tam, czy jeden uj. Jedziemy z tematem. Ale mówię, to co się dzieje ostatnimi czasy, to jest chore po prostu. A na YouTube to takie rakotwórcze, posrane produkcje się robią. Dajcie spokój, afera goni afery, jeden na drugim się oj, obrywamy. I to ładnie. Po prostu ja wam radzę, ludzie, ci, którzy to oglądają, rzućcie sobie na luz, pograjcie sobie w jakąś gierkę, patrzcie z dystansu na ten cały świat, na to wszystko. Dość uświadomić muszę was, że wszyscy żyjemy w Matrixie, gorszym, lepszym, czy w symulacji. Naukowcy to potwierdzili i powiedzieli, gdzieś kiedyś tam była wypowiedź, że żyjemy w symulacji kosmicznej. I moim zdaniem to większość ludzi to są takie trochę NPC-ty, które nic nie wnoszą za bardzo do świata, ale też są fajnymi osobami i fajnymi ludźmi, tylko że mają swoją własną określoną treść do zadania, do zrobienia i to robią w życiu, tak?
Jestem z was dumny.
No, to był Kapitan Samolocik! Jasno, rzetelnie i z treściami. Dziękuję, to byłem ja, Malczu Mistrz, pan Michał. Hej! Dziękuję. To było moje pitolenie na antenie. Kocham was, cześć!